Niektórzy mężczyźni w obecności kobiet są przerażeni. Pocą im się dłonie, drży im głos, mają nogi z waty, pustkę w głowie i nie wiedzą, co powiedzieć. Jeśli jesteś jednym z nich, to pora, abyś coś zrozumiał. Prawda jest taka, że nie boisz się kobiet. Boisz się siebie przy kobietach. Prawdziwym problemem nie jest nieśmiałość czy lęk społeczny. Problemem nie jest też zachowanie samych kobiet. Kobiety są mistrzyniami w wyczuwaniu tego, z czego być może nawet sam nie zdajesz sobie sprawy, a przede wszystkim tego, czy brak ci szacunku do samego siebie. I nie ma znaczenia, co mówisz. One widzą to w twoich oczach i zachowaniu. Dziś porozmawiamy o tym, dlaczego tak wielu mężczyzn boi się kobiet i jak odzyskać to, co najważniejsze – szacunek do samego siebie. Wielu mężczyzn podchodzi do kobiety, jakby miała być rozwiązaniem wszystkich ich problemów, jakby jej akceptacja miała nadać im wartość. I właśnie dlatego nigdy jej nie dostają. Kiedy stawiasz kobietę na piedestale, automatycznie stawiasz siebie poniżej. Gloryfikujesz ją. Myślisz, ona jest taka piękna, inteligentna, idealna. I nawet nie zauważasz, że tym samym robisz z siebie kogoś gorszego. To dlatego potrafisz na luzie rozmawiać z dziewczyną, która średnio ci się podoba, ale przy tej, która naprawdę cię pociąga, zacinasz się, zaczynasz analizować każde słowo, panikować, bo ta druga reprezentuje wartość, której głęboko w środku nie widzisz w sobie. Nie da się być sobą, jeśli w twojej głowie rozmowa z kobietą to test z bycia wystarczającym. I im bardziej boisz się, że go nie zdasz, tym bardziej pewne jest to, że tak właśnie się stanie. Prawdziwy lęk nie leży w tym, co kobieta zrobi lub powie. Lęk tkwi w tym, co ty sobie powiesz, jeśli ci się nie uda. Wiedziałem, że jestem beznadziejny. Znowu porażka. Zobacz, nikt mnie nie chce. To nie kobiety cię paraliżują. To twoje własne, niezaleczone rany. Może w dzieciństwie nie dostałeś akceptacji. Może byłeś wyśmiewany. Może odrzucały cię kobiety, na których ci zależało. I każda próba bliskości to dziś przypomnienie o tamtym bólu, a jednocześnie próba ukojenia tych ran, dowartościowania się i pokazania sobie, że jednak możesz coś dla kogoś znaczyć. Ale przez to z reguły osiągasz efekt przeciwny do zamierzonego, więc z czasem, żeby uniknąć zranienia, wycofujesz się. Udajesz, że ci nie zależy. Znieczulasz się i przez to tkwisz ciągle w tym samym miejscu. Zdarzyło ci się kiedyś poderwać dziewczynę, która zupełnie nie była w twoim typie i podejść do tego na luzie, pewnie, z humorem? A kiedy pojawiła się ta, która naprawdę ci się podobała, zrobiłeś z siebie klauna albo nawet nie podszedłeś. To nie przypadek, to efekt lęku przed bliskością.
To dlatego, że jeśli czegoś naprawdę chcesz, to zaczynasz się bać, że to stracisz jeszcze zanim w ogóle to zdobędziesz. Przez to zamiast działać naturalnie, z pewnością, sabotujesz samego siebie. Robisz się zbyt miły, zbyt dostępny, zbyt spięty. Zamiast być sobą, zaczynasz grać. I wiesz, co się wtedy dzieje? Ona to czuje. Kobiety mają niesamowitą intuicję. To dlatego, że podświadomie każda z nich szuka mężczyzny, który zapewni jej bezpieczeństwo, zaopiekuje się nią i jej dziećmi. Więc kiedy kobieta dostrzega, że jesteś kimś, kto potrzebuje zewnętrznej walidacji, tracisz całą atrakcyjność, bo przestajesz być dla niej mężczyzną, a zaczynasz być chłopcem, który prosi o uwagę. No dobrze, w tym miejscu powinieneś już zyskać zrozumienie tego, jakie mechanizmy kryją się za twoimi niepowodzeniami. Pora powiedzieć sobie, co możesz zrobić, aby wreszcie coś zmienić i wyrwać się z tej beznadziei. Nie potrzebujesz trików, tekstów na podryw, ani magicznych technik. To wszystko iluzja, która może dać ci tymczasowe efekty dzięki udawaniu kogoś, kim naprawdę nie jesteś. Aby doświadczyć prawdziwej zmiany i być w stanie stworzyć wartościową relację opartą na prawdzie, potrzebujesz tylko jednego – odbudować siebie. Przestań szukać rozwiązań na zewnątrz. Zacznij od siebie. Twoim celem nie powinno być zdobycie kobiety. Twoim celem powinno być stanie się mężczyzną, który w naturalny sposób przyciąga do siebie kobiety i zdobywa je bez wysiłku. Zatem rozwiązaniem jest po prostu rozwój osobisty, podnoszenie jakości swojego życia i rozwijanie swojej osobowości. Nie ma dróg na skróty, tylko to zapewni ci prawdziwe, trwałe efekty. A to sprowadza się między innymi do przepracowania swoich lęków i wychodzenia ze swojej strefy komfortu. Codziennie zadawaj sobie pytanie, co mogę zrobić dziś, aby być jeszcze lepszą wersją siebie niż wczoraj. Co więcej, nie unikaj kobiet. Wręcz przeciwnie, staraj się rozmawiać z nimi tak dużo, jak to tylko możliwe. Flirtuj z każdą z nich, nawet starszą kasjerką w sklepie, która w ogóle ci się nie podoba. Bo co najważniejsze, masz to robić bez żadnych oczekiwań. Rozmawiaj z nimi dla samej rozmowy. Dzięki temu stanie się to dla ciebie czymś normalnym i naturalnym. A kiedy już spotkasz dziewczynę, na której faktycznie będzie ci zależało, będziesz już przygotowany, a rozmowa z nią będzie dla ciebie czymś naturalnym. Dzięki temu nauczysz się cieszyć towarzystwem kobiet, zamiast traktować kontakt z nimi jako jedyną okazję w swoim życiu na stworzenie czegokolwiek.
Prawdziwe wyzwolenie przychodzi wtedy, kiedy zdajesz sobie sprawę z jednej rzeczy. Jej reakcja nie definiuje ciebie. Jeśli cię odrzuci, w porządku. Niech odrzuci twoją prawdę, a nie twoją iluzję. Twoja wartość nie zależy od tego, czy dziewczyna z TikToka da ci swój numer. Zależy od tego, czy ty jesteś w stanie pozostać w zgodzie ze swoją prawdą, mimo lęku. To jest prawdziwa męskość. To jest prawdziwy rozwój. To jest prawdziwy szacunek. Jest tylko jedna osoba na świecie, na której miłości i uznaniu powinno ci zależeć. I jesteś nią ty sam. Jeśli ten film dał ci do myślenia, zostaw polubienie i napisz w komentarzu, z czym najbardziej się utożsamiasz. A jeśli chcesz dalej wzrastać, koniecznie dołącz do naszego bractwa. Subskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek i chodź razem z nami budować męskość na nowo. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Trzymaj się, bracie.